Dziś Dzień Wschodni z pytaniem na sześć. Zapraszam na rozmowę z rzecznikiem Lubelskiej Straży Miejskiej, panem Robertem Gogolą. Dzień dobry.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
Panie rzeczniku, jakie są sygnały, na które należy zwrócić uwagę, zauważając osobę bezdomną?
No przede wszystkim musimy wziąć pod uwagę, że zbliża się okres zimowy, temperatury spadają i przebywanie w miejscach nieogrzewanych może stanowić dla osób bezdomnych niebezpieczeństwo w postaci utraty zdrowia bądź nawet życia. I w takiej sytuacji, jeżeli zauważymy osobę bezdomną przebywającą bądź w altanie śmietnikowej, bądź w opuszczonym budynku, bądź często się zdarza, że osoby te są na ławkach, na przykład na przystankach komunikacji miejskiej, bądź na ławkach w parku i że ta osoba od dłuższego czasu siedzi, nie rusza się, nie wstaje. Prosimy w takiej sytuacji o niezwłoczny kontakt ze Strażą Miejską pod całodobowym bezpłatnym numerem telefonu dziewięćset osiemdziesiąt sześć, bo dzięki takiej szybkiej reakcji możemy uratować czyjeś zdrowie, a nawet życie. I w wielu przypadkach, za co również bardzo serdecznie Państwu dziękujemy, dzięki takim szybkim reakcjom ze strony mieszkańców, dzięki takim zgłoszeniem, zgłoszeniom, życie tych osób uratowano.
Zanim przyjdzie Straż Miejska albo inne służby, jak możemy pomóc takiej osobie?
No przede wszystkim zapytać, czy dobrze się czuje, czy nic jej nie dolega. Musimy wziąć pod uwagę to, że to mogą być różne stany. Może być taka sytuacja, że ta osoba będzie już znacznie wychłodzona i wtedy powinniśmy, w momencie, kiedy będziemy mieli utrudniony kontakt z taką osobą, wezwać pogotowie ratunkowe celem udzielenia pomocy, bo ten czas, szczególnie kiedy te temperatury są już poniżej zera, on może bardzo szybko dla tych osób biec i pozostawanie przy takiej niskiej temperaturze no, może być dla tych osób bardzo niebezpieczne, więc ten czas reakcji, ta szybkość naszego działania jest tutaj bardzo istotna.
Możemy wykorzystać folię termiczną do okrycia takiej osoby?
Zdecydowanie tak. Jeżeli zauważamy, że osoba ma problem, że osoba albo powiedzmy się trzęsie zimna, albo wręcz przeciwnie, zaczyna się rozbierać, co może świadczyć o tym, że jest już tak poważnie wychłodzona, że ten organizm już walczy, walczy ciepłem i sprawia wrażenie, że tej osobie jest gorąco.
Jakie są najczęstsze błędne przekonania o osobach bezdomnych, które mogą utrudnić skuteczną pomoc takiej osobie?
Myślę, że tutaj może chodzić o to, że może nam się wydawać, że wszystkie te osoby znajdują się pod wpływem alkoholu, co jest oczywiście nieprawdą. Bardzo wiele z osób, które są osobami bezdomnymi, alkoholu w ogóle nie spożywa. To są osoby wolne od alkoholu, które z jakichś powodów, czy życiowych, rodzinnych, czy jakichkolwiek innych, no wybrały taką drogę. Nie każda taka osoba będzie pod wpływem alkoholu.
I tutaj co do tego nie mamy podstaw do tego, żeby się czegokolwiek obawiać. Jeżeli mamy jakiekolwiek podstawy do obawy, skontaktujmy się automatycznie ze Strażą Miejską pod bezpłatnym numerem telefonu dziewięćset osiemdziesiąt sześć. Strażnicy przyjadą na miejsce i dalej już sprawę pokierują tak, aby takiej osobie pomóc.
Gdzie takie osoby możemy spotkać?
No, takie osoby możemy spotkać w wielu miejscach. Zgłoszenia, które wpływają do nas od mieszkańców, dotyczą na przykład klatek schodowych, piwnic budynków, ale też sypów na śmieci, altan śmietnikowych, przystanków komunikacji miejskiej, parków, opuszczonych budynków, różnych komórek znajdujących się gdzieś przy jakiejś zabudowie jednorodzinnej czy też wielorodzinnej. Także tych miejsc jest bardzo dużo, tylko musimy pamiętać o jednej rzeczy, że w większości te miejsca są miejscami nieogrzewanymi i dłuższe przebywanie, one rzeczywiście częściowo mogą izolować od wiatru, ale nie izolują od temperatury i od mrozu w okresie zimowym. I teraz przebywanie w tak niskich temperaturach przez dłuższy okres czasu może spowodować rzeczywiście wychłodzenie organizmu takich osób, a co za tym idzie, ogromne ryzyko związane ze zdrowiem i życiem tych osób.
Właśnie w ostatnim czasie w Lublinie wydarzyła się tragedia. Zginęło trzy osoby. Widząc taki pustostan i jakieś światełka w nich, powinniśmy reagować, żeby sprawdzić, powiadomić służby?
Myślę, że tak, w każdej takiej sytuacji, jeżeli nie mamy pewności co do tego, co się tam dzieje, jak wygląda sytuacja, widzimy, że jest to opuszczony budynek, widzimy, że on nie ma na przykład okien albo jest niezamieszkały, powiadommy, czy Straż Miejską, czy Policję.
Mhm.
W takiej sytuacji służby zawsze sprawdzą, co się w danym miejscu dzieje, czy jest osoba, która tej pomocy nie potrzebuje.
Czy Lubelska Straż Miejska ma jakiś specjalny program, plan działania na zimę, mający na celu pomoc osobom w kryzysie bezdomności?
No przede wszystkim kontrolę miejsc, w których przebywają osoby bezdomne, prowadzimy przez cały rok.
Mhm.
Wiadomo, że największa intensywność tej kontroli to jest ten okres najtrudniejszy dla osób bezdomnych, czyli mówimy o zimie, o jesieni, czyli o czasie, kiedy te temperatury spadają, kiedy przebywanie na odkrytym terenie no, jest niebezpieczne, może powodować dyskomfort, bo wiadomo, na dzień dzisiejszy mamy temperatury oscylujące w granicach zera, ale już dłuższe przebywanie przy takich temperaturach również nie jest korzystne dla zdrowia tych osób.
Mhm.
Na co dzień współpracujemy z Miejskim Ośrodkiem Pomocy Rodzinie. Rozpoczęły się właśnie, tak jak w latach poprzednich, wspólne kontrole z Miejskim Ośrodkiem Pomocy Rodzinie, gdzie monitorujemy, kontrolujemy miejsca, w których, co do których mamy wiedzę, że przebywają osoby bezdomne.
Mhm.
Dlatego też dla nas jest tak bardzo ważna pomoc ze strony mieszkańców, aby mieszkańcy przekazywali nam informacje na temat miejsc, których nie znamy, natomiast na temat miejsc, w których mogą przebywać osoby bezdomne. Ale też na co dzień współpracujemy ze Stowarzyszeniem Księdza Puzewicza, czyli tutaj ten gorący patrol, ale też współpracujemy na zasadzie przekazywania informacji, pomocy dla osób, które są osobami bezdomnymi. My też jako Straż Miejska w te takie bardzo chłodne dni rozwozimy gorącą herbatę. No i w każdej sytuacji strażnicy informują, gdzie te osoby mogą znaleźć pomoc. Proponujemy przewiezienie do schroniska czy do noclegowni. Natomiast w momencie, kiedy mamy do czynienia z osobą, która nie znajduje się pod wpływem alkoholu, nie możemy tej osoby zmusić do tego, żeby do takiego schroniska czy noclegowni się udała. Musimy zaakceptować ten stan rzeczy i monitorować takie miejsca.
Zima to nie tylko trudny czas dla osób w kryzysie bezdomności, ale także dla osób starszych, często chorujących na Alzheimera bądź mających demencję starczą. Jak powinniśmy zareagować, widząc osobę niestosownie ubraną do warunków pogodowych?
No przede wszystkim powinniśmy zainterweniować. Musimy też sobie zdać sprawę, że nie każda osoba, którą spotkamy na ławce, na przystanku, jest osobą bezdomną, nie każda osoba jest osobą nietrzeźwą. Musimy wziąć pod uwagę, że są różne stany chorobowe, które mogą powodować zaśnięcie na przykład na przystanku czy na ławce. Musimy się zainteresować taką osobą i teraz jeżeli nie chcemy się sami zainteresować, powiadommy jak najszybciej służby, tak aby ktoś mógł w przypadku takiej potrzeby takiej osobie udzielić pomocy.
Są też osoby z cukrzycą, którym cukier jednak spada, gdy jest wytężony ten wysiłek fizyczny w czasie zimnego.
Zdecydowanie tak. Mamy w dużej części przeświadczenie, że jeżeli osoba leży na przykład na ławce, to ta osoba musi znajdować się pod wpływem alkoholu, co może być bardzo błędnym założeniem, dlatego że to, o czym wspomniałem wcześniej, różne może, mogą być sytuacje, jeżeli chodzi o zdrowie tych osób i taka szybka reakcja, czy to będzie wobec osoby nie, bezdomnej, czy to będzie wobec jakiejkolwiek innej osoby, która będzie się na tej ławce znajdowała, może uratować tej osobie zdrowie, a nawet życie, bo i takie przypadki również się zdarzały. Zdarzały się takie przypadki, kiedy przy blisko minus dwudziestu pięciu stopni zastaliśmy mężczyznę śpiącego na ławce i teraz gdyby nie reakcja o godzinie drugiej w nocy strażników natychmiastowa, to prawdopodobnie po niedługim czasie przy tak niskiej temperaturze ta osoba by zmarła z wychłodzenia, ale mieliśmy też wiele innych sytuacji, gdzie interweniowaliśmy, gdzie do osób bezdomnych wzywaliśmy pogotowie ratunkowe celem udzielenia pomocy właśnie z uwagi na to, że strażnicy już widzieli, że są symptomy świadczące o tym, że osoby te są wychłodzone. To są bardzo ważne elementy, ale musimy pamiętać, że to może dotyczyć każdego z nas, to może dotyczyć każdej osoby, która źle się poczuje, która położy się z uwagi na stan zdrowotny, na przykład na ławce, na przystanku komunikacji.
czy też na ławce w parku i musimy mieć świadomość, że być może ta osoba potrzebuje pomocy i bez naszej pomocy ta osoba sama sobie nie poradzi.
Straż Miejska w okresie zimowym nie pomaga tylko bezdomnym ani potrzebującym, ale też kierowcom. Czy w tym roku też możemy liczyć na pomoc w uruchomieniu silników?
No, pomagamy już od wielu lat. Wiadomo, pomagamy w tym czasie, kiedy już są bardzo silne mrozy, kiedy te temperatury powodują, że samochody, kierowcy często, jak chcąc pojechać do pracy, mają problem z odpaleniem i w miarę możliwości każdego roku staramy się pomagać i wielu kierowcom oczywiście pomagamy w uruchomieniu pojazdu.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję panie redaktor, dziękuję państwu.
Przed nami pół roku trudnego okresu zimowego. Nie bądźmy obojętni, pomagajmy wszystkim, których napotkamy na swojej drodze. Moim Państwa gościem był rzecznik Lubelskiej Straży Miejskiej, pan Robert Gogola. A ja zapraszam Państwa na kolejny odcinek Dzień Wschodzi już jutro o ósmej czterdzieści pięć.